Borussia Dortmund została oszukana, powinien być rzut karny, no ale sędzia w ogóle to olał. Cudowny gol Joshua Kimmicha, przelobował bramkarza z blisko dwudziestu metrów. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze o brutalnym faulu w Pucharze Polski. Igor Lewczuk wyrzucony z boiska. Wolfsburg rozjechał rywali cztery do jednego. Leo Messi pobije rekord szybciej niż Cristiano Ronaldo. Hiszpański Don Balon donosi o ostatnich staraniach Florentino Pereza o Roberta Lewandowskiego. Timo Werner wychwala Lewego, a Philippe Coutinho coraz bliżej nowego klubu. Pod ostatnim filmem zdecydowaliście, że to Inter Mediolan przechodzi dalej. Tak więc z Milanem już się żegnamy, a do pojedynku staje Borussia Dortmund z Bayerem Leverkusen. W karcie u góry ekranu macie ankietę, zachęcam do oddania głosu. A przed wami wyniki konkursu na trzy fotele Diablo. Blisko dwa tygodnie temu przedstawiciel Diablo zaproponował zorganizowanie konkursu na trzy fotele z okazji stu pięćdziesięciu tysięcy widzów na naszym kanale. No jak się dostaje taką propozycję, nie sposób odmówić. Jak na razie zdecydowaliśmy o tym, do kogo trafiają dwa fotele. Oto pracy zwycięzców, nasze gratulacje. Jednak co do ostatniej osoby, która zwycięży, mamy jeszcze parę dylematów, ale do końca tygodnia na pewno wybierzemy ostatniego zwycięzcę i damy wam znać. Dziękuję wam za wzięcie udziału, no i oczywiście obiecuję, że każdemu podziękuję osobiście. Zachęcam również do subskrybowania kanału, bo być może już niedługo pojawią się kolejne konkursy. A teraz zapraszam do oglądania. Wczorajszy mecz pomiędzy Borussią Dortmund a Bayernem Monachium miał zadecydować o mistrzostwie Niemiec. No i wszystko wskazuje na to, że ten mecz właśnie zakończył emocjonującą rywalizację o pierwszą pozycję w Bundeslidze. Bayern, choć skromnie, bo jeden do zera, to na Signal Iduna Park pokonał Borussię Dortmund. Dzięki temu oddalili się od żółto-czarnych już o siedem punktów, a to oznacza, że jeżeli R B Lipsk dziś pokona Hertę Berlin, to zrówna się punktowo z B V B i rywalizacja o drugie miejsce będzie zacięta. Od początku tego spotkania oczywiście zagrał Robert Lewandowski oraz łukasz Piszczek. Już po raz kolejny w wyjściowym składzie B V B zabrakło Jadona Sancho. Choć tego w ogóle się nie spodziewałem, ale mecz lepiej zaczęli gospodarze. Już w drugiej minucie Erling Haaland mógł dać prowadzenie, ale Boateng zdążył wybić piłkę. Jednak im dalej w mecz, tym Lewy i spółka dochodzili do głosu. Jedną z kluczowych interwencji w spotkaniu zaliczył łukasz Piszczek, który uratował swój zespół przed utratą gola. Dwie minuty przed końcem pierwszej połowy cudownego gola zdobył Joshua Kimmich. Piłkarze Bayernu oblężyli pole karne gospodarzy i po wymianie piłki Kimmich delikatnym, ale chytrym uderzeniem przelobował Romana Burkiego. Szwajcarski bramkarz co prawda zdążył jeszcze trącić piłkę, ale to nie uratowało go przed wyjmowaniem futbolówki z siatki. Favre do boju w drugiej połowie posłał Jadona Sancho oraz Emre Cana. Bayern kontrolował mecz, ale w jednej akcji po uderzeniu Erlinga Haalanda na bramkę Manuela Neuera zrobiło się niemałe zamieszanie. Blokując uderzenie Norwega, Jerome Boateng leżał na murawie we własnym polu karnym i odbił piłkę ręką. Czytałem kilka artykułów na ten temat i znalazłem informację, która wręcz mnie zaszokowała. Zdaniem dziennikarzy było to odbicie piłki barkiem, z czym się absolutnie nie zgadzam, gdyż powtórki pokazują wyraźnie, że piłka trafiła w ramię.
Ręka nie była przyklejona do ciała, co zwiększyło jego obrys, dzięki czemu Boateng być może uratował swoją drużynę przed utratą gola. W mojej opinii to wielkie nieporozumienie i rzut karny jest ewidentny. Piłkarze Borussii powinni zacząć grę nie z rogu boiska, a z jedenastego metra przed Manuelem Neuerem. Borussia w dalszej części meczu dalej próbowała zdobyć gola, no ale to im nie wychodziło. Mecz mógł zakończyć Robert Lewandowski, ale na dziesięć minut przed końcem meczu trafił tylko w słupek. Po meczu Lewy dodał post na Instagramie, gdzie napisał: jeden krok bliżej. Oczywiście jest to w kontekście zdobycia Mistrzostwa Niemiec. A co wy sądzicie o tym meczu? Czy waszym zdaniem Borussii Dortmund należał się rzut karny? Czy arbiter dostał wiadomość od sędziów V A R, aby sprawdzić tą sytuację? Czy może sam zdecydował, że nie ma czego oglądać? Ale jeśli tak, to po co system V A R został wprowadzony, jeżeli z niego nie korzystamy? Czekam na waszą opinię. Ciekawy mecz rozegrał Bayer Leverkusen z Wolfsburgiem. Choć takiego wyniku no chyba nikt się nie spodziewał, to goście wygrali ten mecz aż cztery do jednego, a dwie bramki zdobył Marin Pongracic, obrońca drużyny. Pierwsze trafienie zobaczyliśmy dopiero w czterdziestej trzeciej minucie i jego strzelcem okazał się wspomniany przed chwilą piłkarz. Kolejne gole padały już w drugiej połowie. Było już cztery do zera, ale w osiemdziesiątej szóstej minucie gospodarzom udało się zdobyć honorowego gola. Tak prezentują się wyniki pozostałych spotkań rozgrywanych wczoraj. A dziś czekają nas nie mniejsze emocje. O osiemnastej trzydzieści R B Lipsk podejmie na własnym stadionie Hertę Berlin. Ciekawie, czy w końcu Krzysztof Piątek dostanie szansę od pierwszej minuty, czy znowu Pio usiądzie na ławce. Jednak to nie koniec emocji z udziałem Polaków, bo o godzinie dwudziestej trzydzieści będziemy mieli okazję zobaczyć mecz Rafała Gikiewicza. Union Berlin zmierzy się z Mainz. Obie drużyny swoje ostatnie mecze naprawdę wysoko przegrały. Hertha rozjechała Union Berlin cztery do zera, a Mainz zostało pięć goli od R B Lipsk. A teraz przechodzimy do wczorajszych spotkań Pucharu Polski, a właściwie to tylko do jednego. Miedź Legnica zagrała na własnym stadionie z Legią Warszawa i przegrała jeden do dwóch. Jednak od razu przejdźmy do bezmyślnego zachowania piłkarza gości Igora Lewczuka z osiemdziesiątej minuty. Z kontratakiem wychodzili gospodarze, a dokładnie Hiszpan Omar Santana. Lewczuk był zdecydowanie spóźniony i faulował rywala. Wydaje mi się, że zrobił to niepotrzebnie, bo do bramki było naprawdę daleko. W każdym razie za przerwanie tego ataku zapłacił czerwoną kartką. Arbiter idealnie widział to, co się stało, gdyż był z tyłu całej akcji. Polak w ogóle nie był zainteresowany piłką i jedyną opcją był faul. Niestety Lewczuk zrobił to brutalnie. Wyprostowaną nogą zaatakował nogę postawną rywala, co mogło skończyć się fatalną kontuzją. I Hiszpan po chwili został zmieniony. Wydaje mi się, że mógł go zatrzymać w inny sposób, powodując jego upadek. Wtedy arbiter potraktowałby to jako faul taktyczny i ukarał go żółtym kartonikiem. Jednak jeżeli robi się to aż tak brutalnie, to kolor kartki, jaką wyciągnie sędzia, nie może nikogo dziwić. A dziś w Pucharze Polski zmierzy się Stal Mielec z Lechem Poznań. Kto waszym zdaniem wygra? W karcie u góry ekranu macie ankietę. Zachęcam do oddania głosu. Zagraniczne media informują o kolejnej ciekawej klasyfikacji, w którą zaangażowanych jest oczywiście dwóch graczy. To nie kto inny jak Leo Messi i Cristiano Ronaldo. Jeszcze żaden współczesny piłkarz nie osiągnął magicznej bariery tysiąca goli i asyst, a inaczej mówiąc udziału przy golach. Cristiano Ronaldo może pochwalić się wynikiem dziewięciuset pięćdziesięciu sześciu goli i asyst. Z kolei Leo Messi ma ich o trzydzieści więcej, dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Argentyńczykowi brakuje zaledwie czternastu do równego tysiąca. Kto wie, być może jeszcze w tym sezonie uda mu się to osiągnąć. Po odejściu Cristiano Ronaldo z Realu Madryt stało się jasne, że hiszpański klub będzie potrzebował następcy. Mówiło się o Neymarze, Kylianie Mbappé, Edenie Hazardzie, a nawet Robercie Lewandowskim. I to mnie wtedy trochę dziwiło, bo Lewy jest zupełnie innym piłkarzem niż C R siedem. Zajmuje inną pozycję na boisku, Lewego na skrzydle chyba ciężko sobie wyobrazić, no i ma oczywiście inne walory. Prędzej moglibyśmy mówić o tym, że Lewy zastąpi Karima Benzemy, no ale nie Cristiano Ronaldo. Dopiero po jakimś czasie Real dogadał się z Chelsea i zdecydował się na Edena Hazarda. W każdym razie hiszpański Don Balloon w swoich ostatnich artykułach rozpływa się nad polskim napastnikiem Bayernu Monachium. Wskazuje, że Florentino Perez nie przestał marzyć o Polaku, który w końcu nie tak dawno przedłużył umowę z Bayernem Monachium do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziennikarz twierdzi, że Real starał się o Lewego jeszcze gdy ten grał w Borussii Dortmund, ale wtedy ich drogi się nie połączyły. Jednak ich zdaniem ma to się jeszcze wydarzyć. Perez podobno jeszcze w najbliższych latach ma się starać o podpis Roberta Lewandowskiego. Timo Werner to największy konkurent w walce o koronę króla strzelców Bundesligi dla Roberta Lewandowskiego. Niemiec ma o trzy trafienia mniej niż Polak, który zgromadził na swoim koncie dwadzieścia siedem goli. Jak informuje portal fanów Gwiazdy Południa Diroten kropka p l, Timo Werner na ostatniej pomeczowej konferencji prasowej docenił Roberta Lewandowskiego. Z dwudziestoma czterema trafieniami na swoim koncie powinieneś już raczej wygrać tytuł króla strzelców Bundesligi. Lewandowski góruje nad wszystkimi napastnikami, nie tylko w Bundeslidze, ale również na całym świecie. Moim zdaniem Robert Lewandowski to najlepszy napastnik na świecie obecnie. Ciężko jest go dogonić, ponieważ on nieustannie strzela. Jak wygląda sytuacja Philippe Coutinho? Oficjalnie Bayern Monachium wydał komunikat, gdzie poinformował, że nie zdecyduje się wykupić Philippe Coutinho z F C Barcelony. Josep Bartomeu miał podjąć decyzję, aby go sprzedać, no ale o to nie będzie na pewno łatwo. Niektórzy piłkarze oraz Quique Setien uważają, że Brazylijczyk powinien dostać szansę w klubie i pokazać to, co potrafi. Problemem są jednak pieniądze, gdyż światowy kryzys bardzo mocno dotknął całą F C Barcelonę. I to właśnie może skutkować tym, że Barca nie będzie miała innego wyjścia i będzie musiała się pozbyć Brazylijczyka. A na rynku transferowym pojawił się pewien gracz, który może go kupić, bądź jak na razie wypożyczyć. Jest to oczywiście Newcastle, które zostało przejęte przez następcę tronu Arabii Saudyjskiej. Na pewno pamiętacie finał Champions League pomiędzy Juventusem a Realem Madryt. Do przerwy był wynik remisowy po jeden, ale ostatecznie mecz zakończył się wygraną królewskich aż cztery do jednego. Giorgio Chiellini w swojej autobiografii odniósł się do wydarzeń z tego finałowego spotkania. Cóż, nic dziwnego się wówczas nie wydarzyło. Byliśmy po prostu zmęczeni. W przerwie nie wydarzyło się nic sensacyjnego, nikt się ze sobą nie bił. Przegraliśmy ten mecz, ponieważ byliśmy wyczerpani. Miesiąc wcześniej byliśmy drużyną nie do zatrzymania. W finale dopadł nas kryzys. Finały zawsze przychodzą dla nas za późno. Byliśmy bardzo zmęczeni po pierwszej połowie. Mandżukić nie był w stanie chodzić, Pjanić tak samo. Obaj dostali doraźne zabiegi na kolana, podczas gdy trener z nimi rozmawiał. Nie mogliśmy złapać oddechu, ale próbowaliśmy się nawzajem jeszcze motywować.
Na dziś to już koniec. Wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam każdego z Was do zaznaczenia dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o każdym kolejnym filmie. Jeżeli doceniacie moją pracę, możecie również zostawić łapkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. Poza tym zachęcam Was do obejrzenia najnowszej historii zawodnika. Tym razem trafiło na N'Golo Kante i myślę, że będzie to jedna z lepszych historii, jakie możecie usłyszeć. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!